Yo, yo, yo! Witam Was, Opsi. Jestem tutaj dzisiaj dla Was specjalnie z wersją we dwoje, wersja PS4. Jest to głównie zrobiony glitch dla właśnie wielu potrzebujących, ponieważ wkopał mnie tak naprawdę ziomuś w tego glitcha. Już tam zadeklarował, że u Opsiego się możecie spodziewać tejże wersji z Kolsu. No, dzięki Ci bardzo. Podjąłem się tego. Ostatnio już było kilka prób, ale zbytnio nie było czasu na tego glitcha, żeby to właśnie ogarnąć. Ale dzisiaj przysiadłem i postarałem się to właśnie zrobić i udało się w miarę szybko. Nie wiem, to była może druga próba. Także ten glitch jest to metoda we dwoje. Jest to metoda na PS4, ponieważ ziomuś już tam właśnie wstawił i metodę solo, i metodę dwóch ziomeczków wstawiło metodę solo. No i dodatkowo jeszcze macie metodę u Skolsa Xbox. Wszystko tam wrzucę w linkach pod filmikiem te metody. A ja Wam pokażę właśnie metodę na PlayStation we dwoje. Jest to o wiele szybsza metoda niż właśnie solo, jak zwykle zresztą. Ale niestety musicie wykonać kilka niezbędnych kroków, a mianowicie musicie już umieć po prostu mieć możliwość zrobienia Frozen Money. Czyli jeżeli robiliście Frozen Money wcześniej, to wiecie, o co chodzi, to jest praktycznie to samo. Także tutaj tylko kilka detali jest inaczej, troszkę się różni, ale jeżeli nie, no to też Wam wkleję pod filmikiem mój filmik, który właśnie jest naprawą błędu polityka Rockstar, ponieważ jeżeli macie politykę Rockstar, niestety nie zrobicie tego glitcha i musicie najpierw pozbyć się polityki Rockstar. I dla tych, którzy mają właśnie politykę Rockstar podczas początku tego glitcha, przy rozłączaniu i dołączaniu właśnie do internetu i rozłączaniu i dołączaniu do sesji i wyskakuje wam polityka, to musicie to naprawić. Inaczej się tego nie da zrobić, nie da się tego ominąć. I jest filmik przeznaczony właśnie dla Was na kanale. Także wrzucę link pod filmikiem. No, ale dobra, skoro już przypuśćmy, że wszystko macie zrobione, czyli polityka u Was się nie wyświetla, czyli robiliście już Frozen Money, czy nie robiliście, ale polityka Wam się nie wyświetla, to będziemy tutaj pokazać od podstaw ten filmik, od podstaw ten glitch, jak to ma wyglądać, wszystko zrobię Wam od podstaw, żebyście wiedzieli. Tylko ważna jest jeszcze jedna sprawa, aby zrobić sobie ekipę lub dołączyć do ekipy, gdzie naprawdę nie ma graczy albo nikt już w niej nie gra, a najlepiej sobie zrobić swoją ekipę. Jest to niezbędny krok, aby właśnie będziemy korzystać z tej ekipy, dołączania do ekipy wiele razy i dlatego jest to niezbędny krok, abyście mieli swoją ekipę lub kogoś ekipę i mieli pewność, że nikt z tej ekipy nie gra. Bo to jest bardzo ważne, żeby was po prostu nie wczytywało do tego znajomego w ekipie, tylko po prostu aby zawsze wyskakiwał wam komunikat, że nie ma takiej sesji, gdzie ktośkolwiek gra. Po prostu o to właśnie chodzi, dlatego ważne tu jest mieć taką ekipę. Dobra. I to jest taki pierwszy punkt. Drugi jest to znajomy, który odpala sesję tylko dla zaproszonych. Na tej sesji odpala tytaniczną i siedzi w lobby, po czym wysyła wam właśnie zaproszenie na imprezę. Z imprezy dołączycie do niego, a z imprezy wysyła wam zaproszenie do gry. No i w zasadzie już jesteście gotowi do przejścia od początku w sumie do rozpoczęcia tego glitcha. No i w sumie znajomy tylko będzie nam potrzebny w tej właśnie glitcha. Tutaj też nieważne jest, czy zaczynacie od Michaela, czy też od Franka, czy też Trevora, nieważne. Jak nie musicie nawet tutaj w zasadzie chyba mieć dwóch postaci, także myślę, że tutaj nie ma z tym problemu. Czyli generalnie robimy to w taki sam sposób, jak było to z Frozen Money, czyli zdobywamy jedną gwiazdkę pościgu. Policja musi nas aresztować. W momencie aresztowania unosimy ręce, dajemy opcję online, ustawiamy kursor na wybierz postać. No i teraz rozłączamy internet w ten właśnie sposób. Wchodzimy w ustawienia internetu, rozłączamy internet, łączymy go na nowo, podwójne kliknięcie na padzie, aby wrócić do gry. Jak już wrócimy do gry, dostajemy właśnie taki ekran i możemy z tyłu, widzicie, z tyłu właśnie przesuwa się nam kursor, ustawiamy go na właśnie ten, zostawiamy na tym kursorze wybór postaci i w momencie jak się nam pojawi właśnie tak, od razu spamujemy z dwa razy, trzy razy tutaj X, dostajemy ten niezbędny komunikat, który jest także właśnie potrzebny tutaj. I teraz dołączamy znowu na imprezę, z imprezy klikamy w naszego ziomeczka, który jest na akcji, dołącz do sesji i jak dołączamy do sesji, na tym komunikacie nadal jesteśmy i tutaj czekamy od 10 do 15 sekund, po czym znowu spamujemy z dwa razy X, żeby potwierdzić te komunikaty, które tutaj są.
I zaraz jak potwierdzimy te komunikaty, znowu dołączamy przez imprezę, tak samo do naszego zioma, który jest w akcji tytanicznej w lobby, cały czas siedzi w tym lobby. I dopiero teraz dostajemy ten komunikat pierwszy, potwierdzamy drugi, czy chcemy, czy musimy dostać zaproszenie i dopiero jak je potwierdzimy, wchodzimy na powiadomienia i tam dołączamy już właśnie na to zaproszenie od naszego ziomka, który nam wysłał z imprezy, wtedy jak byliśmy u niego, i dostajemy ten komunikat i na tym komunikacie proszę nic nie klikać, tylko czekać, jak on sam nam przejdzie, czyli tak samo jak było to Frozen Money. Jak nam znika, mamy tutaj długie ładowanie, które właśnie często tutaj jest błąd przy tym ładowaniu, ale jeżeli wszystko przebiega poprawnie, to tutaj spamujemy szybciutko X-em i musimy bardzo szybko spamować wszystkie, tutaj jeden komunikat jest ważny, tylko ten pierwszy. Jeżeli dostaniecie kolejny i było o błędzie, to już jest wtedy lipa, musicie od nowa restartować całą grę i zaczynać wszystko od początku. Także ten ważny ten etap jest właśnie, żeby szybciutko spamować i wbić się właśnie na tytaniczną robotę do naszego zioma. Jeżeli nasz ziom zobaczy nas, że już jesteśmy w tytanicznej, opuszcza tytaniczną i uruchamia ją na nowo, już nic nie robi, tylko wychodzi z tytanicznej, uruchamia na nowo i siedzi znowu w lobby. A my, jak nasz ziomek już da nam cynka, że jest już w tytanicznej nowej, to my po prostu rozpoczynamy tąże właśnie akcję sami, czyli klikamy zatwierdź te ustawienia, no i rozpocznij grę, czyli graj. Dostajemy komunikat, czy chcemy rozpocząć ją pojedynkę, oczywiście dajemy tak i tutaj mamy ładowanie. Może was tutaj wczytać do Tytana, to też jest ok, ale jak was nie wczyta, no to znowu wchodzimy w powiadomienia, klikamy na zaproszenie naszego zioma i oczywiście czekamy tutaj, czekamy na komunikat właśnie, czy chcemy mimo wszystko przejść na tą akcję, nie będą tam zapisane te nasze dane, dajemy tak. Ja tutaj dwukrotnie dołączałem, dlatego mi wyszedł ten trzeci komunikat, że już jestem członkiem tej sesji, no bo tam długie to ładowanie miałem, po prostu myślałem, że coś się zwiesiło potrzebnie, bo trzeba po prostu czekać na ten komunikat. No i teraz mamy ładowanie i spójrzcie, teraz mamy ładowanie, dość sporo czasu tutaj też trwa i teraz nas wrzuca do Tytana z naszym ziomem. I teraz nasz ziomek normalnie odpala tamtego Tytana z nami. Znowu mamy ładowanie i proszę bardzo, jesteśmy na Tytanie. I może być tak, że właśnie tutaj obok Was będzie stała postać z fabuły, Michael lub właśnie Franklin, kogo tam używaliście. No ale generalnie jesteśmy na tytanicznej robocie. I teraz spójrzcie, teraz aby dalej mieć właśnie kolejny etap, to teraz tak, jak jeżeli graliście Franklinem, to wybieracie Franklina. Jeżeli graliście Michaelem, to wybieracie Michaela. Ja grałem Michaelem, wybieram Michaela.
I tutaj dostaję, czyli D-pad w dół, gałką w lewo, puszczam i dostaję komunikat. I na tym komunikacie anulujemy ten komunikat. Od razu nas wrzuca w chmury. I teraz będziemy mieć taki efekt, że ściąga nas w dół. I jesteśmy teraz Michaelem. Ale spójrzcie, jesteśmy Michaelem i jesteśmy dalej w tytanicznej robocie. I właśnie o to chodzi. I mamy tytana, jesteśmy Michaelem. Czyli wszystko przechodzi zgodnie z planem, tak musicie mieć. Teraz spójrzcie, jeszcze Wam pokażę, że tu mam właśnie pojazd z online, a tutaj jest mój ziomuś, który mi pomaga. I on tutaj sobie też jest ze mną. No ale my teraz musimy właśnie wykorzystać tenże moment, gdzie dołączamy do ekipy. Dlatego tworzymy ekipę, abyśmy teraz mogli dołączyć do tej ekipy do członków ekipy. Potwierdzamy ten komunikat, że chcemy. Mamy ładowanie, zamykanie sesji, po czym mamy ładowanie i ściąga nas z powrotem w dół. I właśnie tutaj jest ważne z tą ekipą, o to chodzi, aby dostać tenże komunikat, który zaraz zobaczycie. Spójrzcie, teraz znowu ładujemy w automatu w chmury, czyli spadamy na dół, jesteśmy i znowu nas wczytuje w chmury i proszę bardzo, ten komunikat jest bardzo ważny, musimy go otrzymać. Potwierdzamy go oczywiście, dlatego właśnie robimy tą ekipę, żeby z nikim grać, bo nikogo nie ma w sesjach. No i o to właśnie chodzi. Potwierdzamy taką, czy tam też limit graczy, to jest to samo, nie? I potwierdzamy ten komunikat. No i teraz wczytuje nas już na online, teraz jesteśmy naszą postacią, z tym, że teraz już jesteśmy zgliczowani. I teraz wchodzimy w opcję online i tutaj po prostu wstawiamy sobie, żeby nie być tykalnym, czyli pasywny. I tutaj ważne jest, tutaj nie, o tutaj jest ważne, aby ustawić sobie teraz odrodzenie w klubie motocyklowym. Właśnie zapomniałem wspomnieć, że potrzebny także jest do tego glitcha klub motocyklowy, ale myślę, że każdy z Was ma, skoro macie kasyno, to tym bardziej macie klub. Więc tak, dobra, no i wchodzimy w klub motocyklowy, spójrzcie, jestem zbugowany, mam mapkę zbugowaną, czyli cały jestem zgliczowany, bardzo ładnie, o to właśnie chodzi. Teraz wchodzimy w strój, zmieniamy strój, tak żeby się zakręciło nam kółeczko. I teraz, jeżeli macie właśnie tryb pasywny, to nie możecie korzystać z opresorów, bo od razu Wam właśnie wyłączy się ten tryb pasywny, więc najlepiej wziąć pojazd z ulicy jakiś i dojechać do swojego klubu. Czyli ja już dojeżdżam do klubu, oczywiście ucinam te filmiki, żeby to nie trwało tak długo. Wchodzimy do klubu i teraz udajemy się w rzutki, czyli w darts, nie? Musimy teraz skorzystać z opcji gry wrzutki. Musicie mieć wrzutki, po prostu w każdym klubie chyba są wrzutki, nie? Mi się wydaje, że są. Jak nie, to oczywiście musicie je kupić, ale to myślę, że to nie są duże tam pieniądze.
Że w sumie nie pamiętam, bo ten klub to już od początku jest, także dobra. No i teraz udajemy się właśnie pod te rzutki i znowu tutaj będziemy wykonywać dołączanie do znajomego, do ekipy po prostu, do swojej ekipy, do graczy z ekipy. Czyli wchodzimy w opcję i znowu klikamy, z tym, że tutaj tak, klikamy i na tym komunikacie spamujemy w prawo. Spamujemy w prawo, aby potwierdzić te rzutki, czyli klikamy, spamujemy w prawo, spamujemy, spamujemy. Ja cały czas tutaj też spamuję w razie czego. Spamujemy, spamujemy, tutaj nam się ładuje, ładuje. Widzicie, znowu dostaliśmy ten komunikat niezbędny. Czekamy, jak się nam załaduje tutaj X i tak, potwierdzamy, teraz przestajemy spamować. Znowu mamy długie ładowanie i teraz już czekamy, aż nas wciągnie z powrotem do klubu. I tutaj możecie mieć największy problem i znaczy największy nie, no tutaj często tutaj się zdarza problem. Jeżeli przechodzicie już ten próg, to już jest tak naprawdę definitywny próg, który jak przekroczycie, to już jesteście naprawdę w niebie i macie już glitch zakończony. To jest najgorszy etap, aczkolwiek myślę, może nie najgorszy, z tym, że często tutaj właśnie jest to zamykanie sesji, a musi być ładowanie i ja już Wam wszystko wytłumaczę. Czyli teraz tak, znowu tym razem musimy dołączyć do tej ekipy tak samo, czyli wchodzimy w opcję, wchodzimy w ekipę i tutaj będziemy musieli ustawić sobie na podwójne kliknięcie na padzie rozłącz internet, czyli żeby to po prostu szybko zrobić, czyli wchodzimy tutaj znowu w ekipę i na tym komunikacie wchodzimy, klikamy, mamy komunikat, wchodzimy teraz w ustawienia i tylko dajemy online i tam jak mamy właśnie odhaczanie internetu, dajemy podwójne kliknięcie. Potwierdzamy ten komunikat i w momencie jak go potwierdzimy, w dolnym prawym rogu będziemy mieć zamykanie, a zaraz potem się włączy ładowanie. I zaraz jak zobaczycie ładowanie, to podwójne kliknięcie i rozłączenie internetu. Czyli zobaczcie, mam zamykanie, teraz ładowanie, szybciutko wchodzimy, podwójne kliknięcie, rozłączam internet, włączam go na nowo, czyli rozłączam, włączam go na nowo i na tym włączonym internecie czekamy, słuchajcie, minimum 30 sekund, nawet 40 sekund, a nawet dla pewności minutę, bo tutaj wszystko jest zależne od tego, jaki macie internet, jak szybko wam się gra wczytuje, bo ona w tym momencie cały czas tam gra się w tle, wy jesteście na tym komunikacie, a ona tak naprawdę się tam z tyłu, teraz za tym komunikatem, za całym dashboardem się wczytuje. Dlatego to jest ważne, aby tutaj odczekać ten moment i po prostu nawet tą minutę, tak jak mówię, ja czekałem minutę i było ok, także myślę, że minutka elegancko jest i nic się nie stanie, jakbyście nawet byli dłużej, mi się wydaje. Nawet jeżeli wam się wczytuje szybko internet, a po minucie już w ogóle już jest zajebiście, także myślę, że lepiej 45 sekund, minuta to jest elegancko. No i dobra, i wtedy wchodzimy, dajemy kółeczko, wchodzimy na dashboardzie i tutaj już klikamy po prostu w grę w GTA. Bang, klikamy i mamy teraz, spójrzcie, mam ładowanie. I właśnie o to chodzi. I teraz dostaję komunikat, że nie udało się nam odnaleźć tej kompatybilnej sesji. Potwierdzamy X-em i czekamy teraz. Czekamy, czekamy, czekamy. A teraz mamy właśnie tak i znowu mamy ładowanie. I o to właśnie chodzi. Musimy mieć to ładowanie. Też ono tutaj sporo czasu trwa, ale nie martwcie się, tutaj to musi trwać. To musi tutaj trwać. To swoje sobie tam w tle się zrobi. Wczytuje nas z powrotem do naszego klubu. I teraz oficjalnie już tak naprawdę przeszliście wszystko, co mogliście trafić na jakieś błędy, bo tu ten glitch naprawdę jest w cholerę wymagający, bo naprawdę często tutaj się zdarza. I teraz spójrzcie, musimy wybrać ponownie z fabuły jakąś postać, z tym, że teraz wybieramy przeciwną, chociaż myślę, że moglibyśmy dalej wziąć tego Michaela, ale ja biorę Franka i znowu anulujemy. Anulujemy. Za każdym razem, jak wybieramy postać z fabuły, anulujemy, nie potwierdzamy. Od razu nas wrzuca w chmury, schodzimy z chmur i proszę Państwa, jesteśmy teraz oficjalnie zgliczowani, jesteśmy z postacią z fabuły na online. Od razu wchodzimy w tryb pasywny, żeby nie zginąć, bo wtedy wszystko nam przepada. I teraz po prostu udajemy się do kasyna, do najprzyjemniejszego kroku, do zakupów, a raczej wymiany żetonów. Czyli czym więcej macie tych żetonów, to lepiej. Także właśnie ważne jest tutaj, żebyście sobie wcześniej tych żetonów jak najwięcej nagromadzili, wtedy macie mniej klikania. Ale oczywiście możecie tutaj naprawdę nie mieć ich dużo, a i tak zrobicie grubą kasę, bo tutaj każde kliknięcie to jest właśnie wartość żetonów przelewana na wasze konto. I jeżeli macie milion w żetonach, to każde kliknięcie X-em daje wam na konto plus milion. Także robicie naprawdę grubą kasę w kilka sekund, minut. No naprawdę kilka minut, może nawet naście minut. Jesteście obrzydliwie bogaci, nawet bilionerami i ustawieni do końca czasu w grze. No także teraz już przechodzimy naprawdę do najbardziej przyjemnego etapu, do mnożenia naszego hajsu. Ja mam 926 110 żetonów, także każde kliknięcie daje mi tą wartość. Także myślę, że to naprawdę jest sporo.
I łatwa kasa, łatwa kasa. Nie martwcie się od bany, już był ten glitch kiedyś, żadnych banów nie było, nawet kasy nie zabrali, także myślę, że tym razem będzie dokładnie to samo. Nie ma się co tym przejmować. Ja sobie tutaj namnożyłem tych pieniążków na 5 bilionów, 5,5 biliona, tak żeby piątka zawsze była, a to 500 to takie grosze, żeby się tak troszeczkę nacieszyć tą grą. I tak w sumie tu miałem prawie 300 baniek, ponad 300 baniek, także jeszcze dużo pojazdów na sprzedaż, także nie należałem do biedaków, ale teraz to już naprawdę bida to jest chyba tylko jak się nam przyśni. No ale do rzeczy, dobra, teraz proces zapisu. Proces zapisu jest bardzo prosty, nie ma z nim żadnego problemu. Powiem wam tak, ja wam powiem, jak się zapisać, bo ja, zobaczcie, zresztą na filmiku dostałem, zerwało mi połączenie, ale przed zerwanym połączeniem, może nie tak, po prostu miałem, wcześniej robiłem zmianę konsol, po prostu zmianę mojego na drugim playki odpalałem, po prostu musiałem aktywować moje PlayStation, zmienić główne na to dodatkowe, a dodatkowe na główne i po prostu wyskoczył mi komunikat, że się zarejestrowałem na drugiej playce na jednym koncie i wyrzuciło mnie z sesji. No ale generalnie wcześniej już miałem zapisywać grę, już wyszedłem właśnie z tego mnożenia sobie kasy. No i zrobiłem właśnie tak, że kupiłem amunicję. Jeszcze na Franklinie, wszedłem w interakcję, kupiłem amunicję. Dobrze jest właśnie na Franklinie cokolwiek zrobić, dać mu zegarek, dać mu kolczyk, rękawiczki, jak tylko oczywiście macie je kupione. Jeżeli nie macie ich kupionych na fabule, no to niestety nie założycie. Ale tak jak mówię, ja dostałem właśnie, no ja kupiłem amunicję i tylko tyle naprawdę zrobiłem. Kupiłem tylko amunicję, po czym musiałem potwierdzić oczywiście ten komunikat, no i wczytało mnie na fabułę, z fabuły odpaliłem grę i zobaczcie, co się stało. Moja postać straciła strój i tak dalej, a właśnie dlatego, znaczy straciła, no byłem jak bot, no jak bot, nie? Tylko moja gęba i kolor skóry został. No i tylko tyle. I w sumie zobaczcie, kasa jest, czyli tylko naprawdę kupiłem amunicję. Ale zróbcie tak, wyjdźcie, zmieńcie coś u Franklina albo kupcie amunicję, wyjdźcie na zewnątrz kasyna, zabijcie się, wtedy odrodzicie się właśnie botem, jakimś tam botem z zielonymi włosami. Wtedy zmieńcie strój i tyle. I to jest wtedy 100% zapisu. Nie ma opcji, żeby wam się to nie zapisało. Nie ma opcji. Zobaczcie, u mnie jest opcja, tylko było zmianą na Franklinie. Wystarczyło. Odpaliłem grę na nowo, zaraz później jeszcze sprawdzałem dodatkowo, bo tu mnie tylko wczytało z fabuły z powrotem. Ale odpaliłem grę na nowo, zamknąłem aplikację, odpaliłem, kasa nadal była, kasa nadal jest i kasa już nigdy mi nie przepadnie. Mam nadzieję. No.
Także proces zapisu jest banalny, nie ma żadnego problemu z zapisem, czyli zróbcie tak jak ja. Franklin, cokolwiek zmieniacie, zabijacie się, respicie się botem, zmieniacie strój, możecie nawet kupić znowu amunicję i to jest wszystko. I już macie zapis gwarantowany. Czyli jak widzicie, glitch nie jest trudny, wymaga naprawdę czasem kilku prób, nie powiem kilku prób, bo tutaj naprawdę w tym glitchu wiele się może zdarzyć, ale trzeba być wytrwałym, a na pewno wam wyjdzie. Jeśli wam nie wychodzi na Franklinie, róbcie na Michaelu. To jest moja rada. I nie poddawajcie się, to jest druga rada. A trzecia rada, pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego, u moich ziomali nie ma, nie było, nigdy co, lipy nie będzie. Yo, nie ma lipy, pozdro dla was. Yo, yo, yo.